Brat Paweł Smoła, kapucyn, dzisiaj otrzymałeś święcenia diakonatu. Co to znaczy dla ciebie dzisiaj być diakonem, choć ta droga dopiero się rozpoczyna?
Bycie diakonem no to przede wszystkim służba i Kościołowi przede wszystkim i też pomoc właśnie w sprawowaniu sakramentów i biskupom, także kapłanom. No właśnie, sama posługa diakonatu to przede wszystkim właśnie uniżenie się, tak jak Chrystus uniżył się, padając właśnie do stóp apostołów, umywając im nogi, tak też właśnie posługa diakonatu, czy też właśnie prezbiteratu ma być właśnie takim upadaniem do stóp ludziom współczesnego świata.
Dzisiaj otrzymałeś święcenia. Jak się czujesz dzisiaj właśnie w tym dniu, który już jakoś wyciśnie się w historii twojego życia?
No, na pewno jest radość. Rzeczywiście czas formacji tych 7 lat to czas rzeczywiście takiego rozeznawania Bożego powołania, woli Pana Boga względem mnie samego. No, sam też czas przygotowania rzeczywiście wiele wymagał takiego poświęcenia się też <clears throat> samemu Panu Bogu i też ludziom. Oczywiście samemu wydarzeniu przyjęcia posługi towarzyszą jak zawsze emocje, nieodzowny właśnie czynnik, który nam towarzyszy. No i, że tak powiem, naprawdę jest radość z tej posługi, z tego, że Pan Bóg przez ręce księdza biskupa powołał mnie do takiej funkcji.
Dziękuję bardzo.